Dzień dobry Państwu, szósty słoneczny dzień stycznia to czas najwyższy, aby wracać do grania w piłkę nożną, a dzisiaj rok kalendarzowy inauguruje się dla kilku bardzo ciekawych ekip z Polski. Zapraszam Was na Spodek Super Cup. Jak widzicie, ja jestem już przed areną w Katowicach. Panuje tu względny spokój, ale z pewnością odmienna atmosfera jest wewnątrz, dlatego bez przedłużania wchodzimy na arenę.
Do tego, żeby wyjść Już wychodzą na lotu zespół GKS-u Katowice z numerem już 1 zajmował Adrian Euro.
Wydaje mi się, że to nie spadek.
33 Patryk Szczuka, 34 Wojciech Mańkowski.
Jako pierwsza do gry wkracza drużyna, która w tym momencie znajduje się w strefie spadkowej PKO Bank Polski Ekstraklasy, a więc GKS Katowice, a rywalem będzie JKS Jarosław.
A zdobywcą bramki grający z numerem 24 Filip Rejczyk.
10. minuta spotkania i GKS wyrównuje. Bramkę strzela Filip Rejczyk i teraz mamy kolejne trafienie. 2-1 dla GKS.
Miłosz Sadowski! GKS Katowice wygrywa po 2-1 z JKS-em Jarosław.
Zadowolony ten Rafał Górak, obrońcy trofeum wygrywają w pierwszym spotkaniu. Powiedzmy, że było to spotkanie zgodowe. A teraz czas na wicelidera Ekstraklasy, a więc Górnik Zabrze wchodzi do gry.
Lecha w roli arbitrów poprowadzą
Piątka.
Kibice 14-krotnych mistrzów Polski od samego początku bardzo głośno, arena pomaga akustyce. Natomiast jeśli chodzi o starcie boiskowe, to rywalem ekipy Michała Gasparika jest drużyna pasjonująca z Wielkopolski, a więc Wiara Lecha Poznań. Czekamy na pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Maksymilian Pingot to były zawodnik Lecha Poznań, a więc dla niego jest to spotkanie szczególne, ale pojawiają się zawodnicy, których mogliśmy oglądać w wyjściowym składzie Górnika na przestrzeni rundy jesiennej. A nawet był powołany do reprezentacji Polski, a więc Kryspin Szczęśniak, a kibice niezmiennie bardzo głośni. Już teraz zapraszam Was na krótką rozmowę z napastnikiem Górnika Zabrze, a więc Gabrielem Barbosą.
So first time this tournament and also in my life, but I think it's good to be together here. Also the fans, we see Górnik, Katowice, so it's good to the children, for us also to enjoy. Yeah. Yes, I had a not good start here. Take injury, a lot of things. I was a lot of time outside the pitch, but now I think I'm ready. I'm ready to do more, to be to do the preparation with the team, and we see what happened, what coach will say. But I'm ready to help Górnik.
Świetnie wyglądała Wiara Lecha Poznań, na wicelider Ekstraklasy pokazał siłę, wygrywając 3-0. Do gry wchodzi szósta siła Betclic pierwszej ligi, a więc Wieczysta Kraków, która zagra z Wisłoką Dębica.
3, 2, 1, gramy!
Czas teraz na spotkanie niemalże na szczycie, a więc GKS Katowice gra z Wieczystą Kraków. A kibice klubu z Katowic bardzo głośno.
A my oczywiście zachęcamy do kibicowania bez niepotrzebnych
I mamy chyba dosyć sporą niespodziankę, więc GKS Katowice przegrywa z Wieczystą Kraków. Wicelider Ekstraklasy przegrywa, ROW Rybnik na prowadzeniu, 1-0. Piłkarze Gasparika błyskawicznie wyrównują, mamy co ciekawe bramkę bramkarza. Gdzieś można było się spodziewać takiego zdarzenia już po poprzednich spotkaniach i teraz się to zmaterializowało. 1-1.
Górnicy zagrają przez najbliższe 2 minuty w osłabieniu
Przegrała Gieksa, teraz przegrał także Górnik. Podopieczni Gasparika postawili wszystko na jedną kartę, grając tak naprawdę piątką zawodników z pola i stracili bramkę z dystansu. 2-1 dla ROW Rybnik, których kibice także są gdzieś tam obok kibiców Gieksy. W tym momencie możecie ich zobaczyć za mną. A kibice Górnika bardzo głośni. Pojawiły się nawet flagi, bardzo okazała, jak to nazwijmy, oprawa. W Spodku to brzmi kapitalnie.
Pierwszy mecz był ok, wygraliśmy, a drugi mecz chcieliśmy wygrać, bo nie lubimy remizy, no i przegraliśmy. Ale okej, no jak nie będą kontuzje, ja powiedziałem chłopakom, że nie jest najważniejszy ten wynik, ale żeby pograli, żeby mieli takie dobre uczucie po tych spotkaniach. Dzisiaj powiedziałem, żeby odstawiali nogę, bo chcemy mieć wszystkich zdrowych, chcemy potrenować, nie jest to dla nas łatwo przygotować 3 tygodnie i drugi dzień grasz małe gry. To jest trochę ciężko i dla chłopaków i wiem, jak jest to wymagające, ale na razie jak nie będą kontuzje, to w porządku. No na pewno zabierzemy kogoś z młodych chłopaków, zobaczymy jeszcze kogo zdecydujemy się, bo jeszcze na 100% nie wiemy, jaka będzie kadra w następnym tygodniu, że kto przyjdzie, kto odejdzie. No tak bardzo się cieszę, bo jest to świetny zawodnik, ja wiem, że na 100% nam pomoże, wzmocni nasz środek.
No i zobaczymy, jaka będzie. Na razie będzie super rywalizacja, bo mamy 4-5 bardzo dobrych środkowych pomocników, mogą grać tylko traja.
1, gwizdek i rozpoczęli.
Trzech tylko może grać w wejściowej jedenastce. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tych sparingach, ale na pewno wiem, że Łukasz nam bardzo pomoże w tych spotkaniach, bo jest doświadczony, ma jakość i ma dobry charakter dla nas. Zagrać na każdej pozycji, najwięcej jest do rywalizacji z Kubickim, z Ambroszem, ale on zagra i na szóstkę, tą pozycję, gdzie jest Hellebrand albo Donio.
Sławek Peszko bliski drugiej bramki, ale Radek Majda tym razem czynny w bramce.
Tak, my chcieliśmy już wcześniej, on się zdecydował dla La Ligi, co jest normalne.
Sławomir Peszko, z tego co pokazuje pan sędzia Michał Liskiewicz.
A na razie jak była możliwość wypożyczania z opcją wykupu, tak zdecydował się klub bardzo szybko, że chcemy spróbować tego piłkarza.
A jednak Radosław Majda. Tutaj turniej towarzyski, pokazowy, więc jest to kwestia dość mniej istotna.
Ja wiem, że długo nie grał, ale my wiemy, że mal to jakość, szczególnie w tych Węgrach, gdzie go widziałem i pierwszą, i drugą sezonę i mal dobre liczby, a ja wierzę, że to powtórzy tutaj w polskiej Ekstraklasie.
Równolegle do turnieju głównego jest rozgrywany także turniej pokazowy, na którym to grają bardzo ciekawe ekipy, m.in. Super Team, reprezentacja twórców internetowych czy reprezentacja artystów. My czekamy na kolejne spotkanie. W tym momencie, jeśli chodzi o nasze najlepsze ekipy w Polsce, to trwa dłuższa przerwa.
I przy piłce Boży Reder, świetny lewy obrońca. Numer powtórzymy, Dariusz Dźwigała, Tomasz Kiełbowicz, Marcin Burkhardt, Tomasz Sokołowski, ósemka, Dominik Szymański, trójka, Marcin. Fantastyczna bramka dla Super Teamu i strzelcem Siergiej Griwiec. Fantastyczne przejęcie piłki numer 17, Sławomir Peszko, jest gol.
Troszkę nam się skomplikowała sytuacja ekip z Ekstraklasy, a więc zarówno GKS, jak i Górnik potrzebuje zwycięstwa. Na początek ekipa, która swoje domowe spotkania rozgrywa przy Nowej Bukowej, mierzy się z Wisłoką Dębica. Czekamy na spotkanie.
Gol dla Wisłoki Dębica. Strzelcem Szymon Feret, numer 8.
Kibice Górnika bardzo głośno wspierają ekipę Wisłoki, natomiast GKS Katowice w tym momencie przegrywa 0-1. Ich sytuacja w kontekście wyjścia z grupy staje się bardzo skomplikowana. A przypomnę, że jest to triumfator sprzed roku. Czekamy na kolejne gole.
Gol dla Wisłoki Dębica, jak ze strzelcem gola oznaczony z numerem 11 Jakub
Ewa Markowicz!
Gigantyczne emocje teraz na boisku. Wisłoka prowadzi z GKS-em Katowice 4-2. GKS kolejnym niepowodzeniem, druga porażka podopiecznych Rafała Góraka, przegrywając z Wisłoką 5-3. A teraz do gry w kluczowym meczu wchodzi zabrzański Górnik.
11. Bartłomiej Jurkowski.
Numer 4. Koniec meczu 1-4. Górnik przegrywa z reprezentacją Polski Socca.
No i Górnik dołącza do GKS-u, a więc druga porażka podopiecznych Michała Gasparika. Byli znacznie gorsi w mojej opinii na placu gry niż reprezentacja Polski Socca. Zakończyły się już zmagania w fazie grupowej, czekamy teraz na mecz o trzecie miejsce, jak i na finał. Natomiast nasze ekipy z Ekstraklasy, a więc GKS Katowice, a także Górnik Zabrze solidarnie pożegnały się z turniejem, ale jest za to ekipa z Betclic pierwszej ligi, a więc Wieczysta Kraków. Za mną możecie zobaczyć zawodników, którzy czekają już na kolejny mecz. A w tym momencie w tle kibiców z Krakowa, którzy także przybyli, pozostała także grupa kibiców Rowu Rybnik. Natomiast popularna GKS, jak i Górnik Zabrze już arenę opuściły.
Doceniony Podziemne znajomości przeszłości doprowadzą konsekwencji do sukcesu przyszłości. Postopny mądrzejszy, bogatszy,
Zakończyła się trzecia edycja turnieju Superbet Spodek Super Cup. Jak widzicie, ja jestem już przed areną, no i właściwie wyszedłem kilka minut po spotkaniu finałowym, a tutaj nikogo nie ma. No sęk w tym, że większość kibiców, a dzisiaj było obecne około 10 tysięcy osób na arenie za mną, opuściło turniej po fazie grupowej, kiedy to z rozgrywkami pożegnały się ekipy GKS-u Katowice, czy to Górnika Zabrze. No jednak przede wszystkim tutaj obecność kibiców była zdeterminowana ukochanymi ekipami. No i jednak te ostatnie wydarzenia, mam wrażenie, że w znacznym stopniu wpłynęły na to, jak odebrany był ten turniej, jak kibice wspierali obie ekipy, ponieważ jednak nie było już zgodności, czego można było się spodziewać. No i jednak poniekąd obawiam się, że będzie to ostatnia taka impreza zorganizowana tutaj w katowickim Spodku, ponieważ jednak mam wrażenie, że w znacznym stopniu była ona oparta na zgodzie między Gieksem a Górnikiem, a teraz, kiedy taka nie występuje, co zmieniło się niedawno, troszkę mam wrażenie, że ta atmosfera jest bardziej specyficzna, być może nawet troszkę gęsta, czego szczerze mówiąc się nie spodziewałem. No najlepiej to było widoczne, kiedy to Gieksa grała z Wisłoką Dębica, która jest cały czas klubem, powiedzmy, zgodowym z Górnikiem Zabrze, i kibice z Torcidy, która tutaj oczywiście się pojawiła w dość licznym gronie. Te flagi były bardzo imponujące, wspierały ekipę przeciwko GKS-owi Katowice, która ostatecznie to spotkanie wygrała, a i forma <laughs> sportowa zarówno piłkarza Rafała Góraka, jak i Michała Gaszparika nie pozwoliła, aby tutaj dzisiaj kibice mogli cieszyć się ze zwycięstwa. Jeśli chodzi o sam poziom piłkarski, to on był przede wszystkim prezentowany przez te ekipy, po których także się tego mogliśmy spodziewać, a więc przede wszystkim reprezentacja Polski Socca. Myślę, że tutaj duża klasa, ale także Wieczysta Kraków, mam wrażenie, że nie zawiodła. Poza tym były takie czarne konie, o których już tutaj powiedziałem. Także jeśli chodzi o turniej, to troszkę obawiam się, że była to ostatnia edycja. Poziom piłkarski oceniam bardzo pozytywnie. Atrakcje dla kibiców także stały na wysokim poziomie, mogli oni brać udział w różnych, powiedzmy, grach. Też to było wszystko związane ze sponsorami tego turnieju. Natomiast jeśli chodzi o samych kibiców, to troszkę jest to dla mnie zawód. Bardzo serdecznie dziękuję Wam spod katowickiego Spodka za oglądanie tego vloga. To pierwszy w nowym roku kalendarzowym na moim kanale. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, życzę Wam miłego tygodnia. Do zobaczenia jutro. Cześć!